Się, jak się ciśnie Audi. Zaraz zobaczycie now, nową Audi, jak pociśniemy normalnie jak buraka, nie? Jakiś B O, czyli z Poznania, Policja Obywatelska. Zjeżdża na bok, daje nam, żebyśmy go śmignęli, nie? Cwaniaczek A jeden. I teraz my w tym momencie, proszę bardzo, na zegarach ile? Audi leś, odpadło, siema. Jedziemy z kolejnymi burakami. Co my tu mamy? D U szmatnik. Od szmat. Cały szmatami wyłożone. Zaraz go też trafimy. Na nawi nie ma żadnej, nic nie widać. Żadnej kurwa fotoradarów, nic. Możemy cisnąć. Lecimy osiemdziesiąt na godzinę. Zaraz, zaraz zobaczycie tą przyśpiechę, jak, jak go będziemy wypierdalać w pięciu, nie? Frajer nadal nie chce zjechać nam na bok. Ale zaraz go mamy.
No dopiero potem lat.
Na podwójnej ciągłej.
A teraz mamy Świebodzin zaraz. Tak, właśnie, sam zjechał. Frajer leż, walkover, łe.
No to ono. O
O, i teraz mamy najwyższy pomnik w Polsce Jezusa, który postawiono tutaj niedaleko właśnie Zielonej Góry na, na przełomie Świebodzina.
Ile to się jechało, kurwa, nie wiem.
I don't know, fifty.
Tom, nie?
Tak. Nie ma się takiego.
Bo innego wyjścia nie ma. Innego pomnika.
Wygląda jak Statua Wolności troszeczkę.
Ale to było dobre, pewno my jedziemy, to tak gość by nam. Tam był wchodzi do góry.
No co ty?
Tam się wchodzi do góry.
Nieprawda.
Korony.